Mój projekt dotyczy badań nad bardzo poważnym problemem, który dotyczy nas wszystkich, a mianowicie antybiotykooporności wśród różnych patogenów. Jest to problem coraz bardziej rosnący. Jeszcze wiele osób nie zdaje sobie sprawy tak naprawdę, jakie to niesie ze sobą konsekwencje. Jednak powstają coraz bardziej alarmujące szczepy bakterii, nowe patogeny, których tak naprawdę już powoli brakuje nam narzędzi do zwalczania. Właśnie to jest tematyką mojej pracy. Badam jeden peptyd, który może mieć potencjalne właściwości przeciwdrobnoustrojowe. Mówi się, że powoli zmierzamy do końca ery antybiotyków. Coraz więcej antybiotyków odpada do lamusa, ponieważ coraz więcej szczepów bakterii nabiera oporności, jak na przykład właśnie MRSA, czyli jest to gronkowiec złocisty odporny na metycylinę, który tak naprawdę nabrał odporność na już większość, na wszystkie antybiotyki na bazie penicyliny. Mamy też różne inne szczepy bakterii, jak na przykład VRSA, która nabrała oporność praktycznie na większość znanych antybiotyków. Możemy usłyszeć różne prognozy, tak jak na przykład to, że od roku 2050 z powodu infekcji wywołanych bakteriami antybiotykoopornymi będzie ginąć nawet 10 milionów ludzi rocznie. Takie bakterie mają bardzo wysoki procent śmiertelności. Takie infekcje wywołane tymi bakteriami mają bardzo wysoki odsetek śmiertelności, który może sięgać nawet 90%. Przemysł farmaceutyczny jest bardzo dużą gałęzią ogólnego przemysłu. Dlatego wydaje mi się, że powoli już za te kilkadziesiąt lat będziemy odchodzili tak naprawdę od terapii antybiotykowych, ponieważ po prostu stracą one swoje właściwości przeciwdrobnoustrojowe, będziemy szukali nowych narzędzi i tak naprawdę odstawimy te antybiotyki i będziemy szukać nowych rozwiązań. I może się okazać, że właśnie peptydy przeciwdrobnoustrojowe albo ich odpowiedniki, jakieś analogi będą po prostu zastąpią antybiotyki.